Singiel to nie tylko utwór promujący całą muzyczną płytę, to także młody, wykształcony i zaradny, żyjący z własnego wyboru w pojedynkę człowiek. Singli w Polsce jest coraz więcej. Usługi tworzone specjalnie dla nich to wyśmienity interes. O singlach i ich imprezach Anna Gonia.
Dziewczyny, uwaga, ja też dzisiaj będę szukał swojej sympatycznej.
Podczas imprezy na sopockiej plaży partnerki szukał nie tylko prowadzący. Zgromadzili się tu ludzie, którzy na co dzień znają się tylko ze świata wirtualnego portalu randkowego.
Pomysł tak naprawdę podrzucili nam sami użytkownicy. To oni wyrazili chęć spotykania się także w realu.
Wspólna letnia impreza odbywa się po raz drugi, ale znajomości z internetu bardzo często przenoszą się do świata realnego, bo tu singiel to nie zawsze zdeklarowany samotnik.
Osoba, która szuka drugiej osoby w celach właśnie przyjacielskich, nieraz spędzenia wakacji, a nieraz miłości.
Krzysztof miłości jeszcze nie szuka. Jak mówi, odpoczywa po trzyletnim związku, ale nie lubi spędzać wolnego czasu sam.
Żeby zabić czas, zabić tą monotonię, prawda, tych czterech kątów, wyjść gdzieś, poznać kogoś, rozszerzyć znajomości, może coś się trafi.
Na taki traf liczy także Fryderyko z Hiszpanii. Wraz z innymi singlami przyjechał do Polski szukać żony.
De todo y gente más joven.
Nie chcemy być starymi kawalerami i właśnie w ten sposób szukamy partnerki i chcemy poznać swoją połówkę pomarańczą.
Czy można tą połówkę poznać w kaszubskim lesie? Tak, jeśli na drezynach spotykają się sami single.
Jestem samotna, jestem wolna, natomiast nie jestem zdeklarowaną singielką.
Tu czekanie ułatwia klub singli z Gdańska.
My nie jesteśmy biurem matrymonialnym, jesteśmy centrum zapoznawczym. U nas ludzie zapoznają się na różnego rodzaju imprezach, które im organizujemy.
Ale singla stać i na droższe wycieczki. Nie wydaje pieniędzy na dom i rodzinę, dlatego może swobodnie zwiedzać świat. Stąd już specjalne oferty biur podróży.
Związani są z karierą, mają karierę, mają te pieniążki, mają gdzie je wydawać. Natomiast pewnie problem będzie taki, że oni nie mają czasu. To jest generalnie, to jest ten minus.
Według psychologów w zabieganym życiu singla przychodzi jednak czas na refleksję.
Bycie w pojedynkę w czasie świąt, bycie w pojedynkę w czasie weekendów jest dla większości osób przykrym stanem.
Stąd to choć chwilowe, weekendowe zawiązywanie wspólnoty. W Polsce żyje niemal 5 milionów singli. Do 2030 roku ma być ich o 2 miliony więcej. Czy pobijemy rekordy Szwecji czy Francji, gdzie wolnych osób jest więcej niż małżonków? Wątpliwe, ale tak liczną grupę warto zauważyć, ułatwić jej życie i dobrze na tym zarobić. Anna Gonia, Wydarzenia.